Szanowni Państwo, wybucha wojna, lecą rakiety, nie ma prądu, nie ma wody, nie ma gazu. I co wtedy? I co wtedy się dzieje? I co wtedy z nami się wydarzy, z nami wszystkimi, ale także z poszczególnymi grupami, które są w największym stopniu narażone na zaangażowanie w konflikt. Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów. Szanowni Państwo, warto jest na poważnie, może i dosadnym językiem, rozważyć temat, co się stanie, jeśli wojna się wydarzy, bo każdego z nas to dotknie. Ale warto też, Szanowni Państwo, powiedzieć o tym, dlaczego warto się zaangażować przeciwko tej wojnie, żeby to się nie wydarzyło, bo kiedy już się wydarzy, to pewne sprawy potoczą się swoim torem. Szanowni Państwo, na dzisiejszej krystalizacji chciałbym z Wami omówić temat skutków, tych pierwszych skutków wybuchu konfliktu zbrojnego, na który niewątpliwie na udział w nim jesteśmy narażeni i mimo wszystko nie warto jest lekceważyć tego zagrożenia, zbywając to, że nie wejdziemy do tej wojny, ktoś nam nie pozwoli, ktoś nam pozwoli, ktoś nas pchnie, nie pchnie. Szanowni Państwo, zawsze trzeba rozważyć i plan B, i plan C, i plan D. Podstawowym problemem, przed którym stajemy w okresie wybuchu takiego konfliktu, no z perspektywy męskiej jest to powołanie do armii. Jest to powołanie do armii na wojnę, na którą większość z nas nie chce iść. I tutaj wszelkie takie, powiedziałbym, hura patriotyczne, takiego, powiedziałbym, takiego, mówiąc dosadnie, jarmarcznego patriotyzmu argumenty, że to jest wojna w obronie kraju i tak dalej. Szanowni Państwo, główna wojna, jaka nam w tym momencie grozi, to jest zaangażowanie się na Ukrainie, jakiś konflikt z Białorusią i to nie ma nic wspólnego z obroną ojczyzny, więc tego typu argumenty odstawmy może od razu na bok, bo szkoda czasu. I trzeba rozważyć, co się wtedy wydarzy, bo wielu z nas żyje pewnymi złudzeniami. Wielu z nas żyje złudzeniami, że jak wybuchnie wojna, to oni sobie gdzieś tam wyjadą, oni sobie gdzieś się ukryją w piwnicy, oni gdzieś tam sobie znikną. Mówię o tej części męskiej, tak? No, w pierwszej kolejności narażonej. Gdzieś tam sobie jakoś komuś zapłacą. Nie, szanowni Państwo. To, co się wydarzy, jeśli wejdziemy do tego konfliktu globalnego, ale w naszym regionie tego konfliktu ukraińskiego, to wszystko już widać, co się wydarzy. Będzie dokładnie to samo, co dzieje się na Ukrainie, co uważnie przecież śledzimy. Będą jeździły ciężarówki po mieście z żandarmami, ideologicznymi zombie, którzy nafaszerowanymi jakimiś pseudopatriotycznymi hasłami, no będą was wyciągali z kawiarni, będą was wyciągali w ostateczności nawet i z domów, jakby taka wojna dłużej potrwała.
I nie będzie żadnego tłumaczenia, że ja nie chcę, czy chcę, czy jestem za, czy przeciw. Wtedy już do tego systemu zostaniecie wrzuceni i nikt się nie będzie was pytał o zdanie. Ewentualnie będą jakieś represje, będzie przemoc, będzie nieformalne bicie, tak jak ma to miejsce na Ukrainie, takich krnąbrnych poborowych, no i rzucanie na najgorsze pozycje. Z drugiej strony może być po prostu bardzo nieprzyjemne więzienie. To z perspektywy męskiej. Warto też wymienić konkretne szczegóły, jak to może wyglądać, bo tutaj, biorąc pod uwagę doświadczenia ukraińskie, no w pierwszej kolejności na front nie będą posyłani, jak to się niektórym wydaje, szczególnie starszym facetom, że będą posyłani jakieś tam dzieciaki w rurkach i ich życie nauczy te wojsko. Nie, nie, nie. W pierwszej kolejności na Ukrainie powołuje się mężczyzn, 30-40-latków, z co najmniej dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że wielu z nich miało przeszkolenie wojskowe i nie trzeba ich tak doszkalać jak tych młodych właśnie, jak niektórzy mówią, w rurkach, chłopaków, którzy gdzieś tam żyją imprezami, a nie jakimś tam powiedzmy bardzo dorosłym życiem. Pierwsza rzecz to jest to przeszkolenie, ale druga rzecz to jest właśnie to, że ci starsi już są wdrożeni, są bardziej ustatkowani, umiarkowani, prędzej wdrożą się w system karnego drylu wojskowego niż ci młodzi, którzy mogą w jakiś sposób stwarzać problemy. To jest jedna kwestia, że to właśnie 30-40-latkowie w pierwszej kolejności są wysyłani na Ukrainie na front i tak będzie też w Polsce, nie ma co się oszukiwać, jeśli do tego dojdzie. Kolejna rzecz to jest sytuacja kobiet. Sytuacja kobiet, których nie można przecież lekceważyć, ponieważ nawet już widzimy, że na Ukrainie pojawiają się pomysły, że poszczególne kategorie kobiet z wykształceniem medycznym czy nawet weterynaryjnym są objęte tym dozorem wojskowym, że nie mogą opuszczać kraju, muszą się stawiać do jednostek wojskowych na wezwanie, więc ta część kobiet, być może nieliczna, ale już zostanie dość szybko objęta poborem i tym rygorem wojskowym, ale są na Ukrainie w związku ze stratami w toku walk, są pomysły, żeby też powoływać kobiety. W Izraelu mogą, IDF może powoływać do poboru praktycznie każdą kobietę, dlaczego nie na Ukrainie, dlaczego nie w Polsce? Więc tutaj także, szanowne panie, nie ma co się łudzić, że wy zostaniecie, jeśli ten konflikt potrwałby dłużej, byłby bardziej krwawy, zostaniecie zostawione same sobie. Ale już na początku same możecie zostać w tym negatywnym tego słowa znaczeniu same sobie, no bo wasi mężowie, wasi synowie mogą zostać wysłani po prostu na rzeź, wysłani na tą wojnę, która jak widzimy na Ukrainie jest po prostu rzezią i tak ona by wyglądała w naszym przypadku. Czy to by było na bagnach Podlasia, czy to by było na Ukrainie w ramach jakiegoś kontyngentu międzynarodowego, o czym polscy politycy mówią, tak by to wyglądało. I tutaj, szanowni państwo, Warto jest zrozumieć, że to, że mamy Schengen, to, że nie mamy granic, to wszystko można jak za pstryknięciem palca zmienić. I nawet jeśli wyjedziecie do Niemiec, wyjedziecie do Czech czy na Słowację, to nadal wszystko są państwa w NATO, to nadal są wszystko państwa w Unii Europejskiej i nie będzie większego problemu, żeby te granice z dnia na dzień przywrócić, zamknąć, jeśli Polska by się sama w to zaangażowała, no bo jeśli całe NATO by było w to zaangażowane, no to wówczas czy uciekniecie do jednego kraju natowskiego czy drugiego, to może opóźnić wasze powołanie do armii, ale już będziecie ścigani, już będziecie w tym cyfrowym, współczesnym świecie, już będziecie nacenzurowanym, nie znajdziecie tam pracy, nie pójdziecie do lekarza i tak dalej. Tak jak ma to miejsce wśród osób, które sam nawet znam osobiście, z którymi mam kontakt, które ukrywają się na Ukrainie przed tym poborem i na bieżąco opowiadają mi, nie pójdziesz już do lekarza, robota na czarno, ukrywanie się gdzieś tam na wsi. To wszystko jest już codziennym składnikiem życia kilku milionów mężczyzn na Ukrainie, którzy gdzieś tam zniknęli z systemu. Ale w naszym systemie te zniknięcie nie będzie takie proste. I tutaj warto jest to wszystko podsumować, jak tego uniknąć. Uniknąć, szanowni państwo, możemy angażując się w ruch antywojenny z kim chcecie i w jakiej formie tylko chcecie, ale na to czas jest dziś, a kiedy już wybuchnie ta wojna, czasu na to nie będzie i wtedy ruchu antywojennego już nie będzie, będzie on penalizowany, będzie on obrzucany najgorszymi kalumniami. Ci ludzie, którzy siadają z wami do rodzinnego stołu, będą mówili, że nie idziesz do armii, to jesteś tchórz, bo jacyś tam powstańcy z sensem czy bez sensu, ale poszli kiedyś do lasu, czy gdzieś tam do armii, powstania i tak dalej. Cała ta martyrologia wyleje się na was w pracy, w rodzinie, w towarzystwie, bo zawsze się znajdą ludzie podatni na propagandę, którzy będą tą propagandę wam sączyli i będą tą propagandą was wówczas bombardowali ze zdwojoną siłą. Więc szanowni państwo, nie ma co szukać tutaj dróg ucieczki. Okej, jesteście milionerami, wykupicie się, ale większość z nas nie jest milionerami. Jeśli chcecie przetrwać tą wojnę, którą nam szykują, a której nadal można uniknąć, dużym sprzeciwem społecznym także można pewne rzeczy zablokować, co nieraz się w historii zdarzyło, to jeśli nie chcecie pójść na tę wojnę, musicie to mówić głośno dziś, musicie to mówić głośno jutro, bo pojutrze to już was zabiorą i nikt was nie będzie słuchał. Dziękuję Państwu. Dziękuję Wam za kolejną krystalizację. Widzimy się już za tydzień. Polecam dzisiejszego wieczoru oglądać nas na żywo, zadając pytania, ale polecam także udostępniać tego typu materiały z Wbrew Cenzurze na TikToku, Facebooku, Telegramie i na Twitterze, na Xie.